Cześć, witajcie na kanale Brit Polska. Dzisiaj mamy dla Was temat specjalny. Będziemy rozmawiać z naszą koleżanką Natalią Rejmer, czyli członkinią naszego teamu Brit Polska, a także osobą zajmującą się Klubem Hodowcy, właśnie o Klubie Hodowcy.
Cześć, bardzo dziękuję za zaproszenie. Zgadza się, w Bricie zajmuję się klubem hodowcy i to ja mam przyjemność z Wami rozmawiać w momencie, kiedy dzwonicie dowiedzieć się czegoś a propos klubu, a propos wyprawek dla szczeniąt czy dla kociąt lub potrzebujecie porady a propos żywienia swoich zwierząt, a propos doboru produktów do hodowli.
Dobra, to Natalia, zacznijmy od tego w takim razie, czym jest ten Klub Hodowcy?
Klub Hodowcy to zrzeszenie hodowców psów i kotów, którzy karmią swoje zwierzęta, zarówno dorosłe i szczenięta czy kocięta naszymi produktami. Cenią sobie ich jakość oraz chcą skorzystać z naszej klubowej oferty produktów i promocji, ale o korzyściach zaraz na pewno więcej powiemy.
No dobra, czyli mamy hodowców psów, hodowców kotów. Czy w takim razie każdy hodowca może dołączyć do tego klubu?
W nasze szeregi przyjmujemy hodowców psów, którzy są w ZKWP, czyli w Związku Kynologicznym w Polsce przynależnym do FCI, oraz hodowców kotów, którzy są w takich organizacjach jak WCF, czyli World Cat Federation, FIFe, czyli Federal International Feline oraz TICA, czyli The International Cat Association i są albo można mieć przydomek hodowlany, czyli zarejestrowaną hodowlę, albo minimum 3 reproduktorów.
No dobrze, to rozumiem, że jakby dołączenie do klubu to jest papierkologia. Pewnie część osób to przeraża. To powiedz, czy to jest duża robota, żeby dołączyć?
Proces jest bardzo łatwy, ponieważ wystarczy wejść na stronę naszego klubu hodowcy, gdzie do pobrania jest oświadczenie oraz formularz członkowski. W formularzu członkowskim wystarczy wypełnić swoje dane adresowe do wysyłki karmy oraz dane hodowli. Wybieramy, czy jesteśmy hodowcą psów, czy jesteśmy hodowcą kotów. Oprócz tego wpisujemy, jaką rasę hodujemy i ile zwierząt mamy obecnie w hodowli. No i jeszcze trzeba dodatkowo podesłać nam skan przydomka hodowlanego albo kotów, albo psów, no w zależności jaką hodowlę prowadzimy.
Dobra, jak ten skan wygląda, to teraz możecie sobie zerknąć. On teraz sobie pięknie wjeżdża na ekranik, więc możecie sobie zerknąć, jak to powinno wyglądać.
Na skanie mamy takie informacje jak nazwę hodowli oraz dane opiekuna zwierząt oraz datę rejestracji hodowli.
Okej. Czy w takim razie Są pewne oczywiście korzyści związane z tym, że jest się w takim klubie hodowcy, no bo super jestem w klubie. Czym możemy się pochwalić? Jakie plusy, jakie benefity?
Tak, oczywiście po przystąpieniu jest dużo korzyści, dużo benefitów. Przede wszystkim jest to klubowa oferta produktów. Są to specjalne ceny typowo dla hodowców. Robimy również też takie różne promocje typowo pod hodowców, szczególnie na duże opakowania karm, bo jak wiadomo, no jeżeli w hodowli jest dużo zwierzaków, to tej karmy sporo idzie. Mamy wygodną platformę zakupową, gdzie można samodzielnie składać zamówienia i jest również wysyłka darmowa od 99 zł. I na początku, w momencie, kiedy się rejestruje do klubu hodowcy, otrzymuje się od nas taki pakiet powitalny na przetestowanie naszych produktów. Jest to karma sucha, karma mokra oraz przysmaki. Jeżeli hodowca jest zadowolony z naszego klubu, to również może go polecić znajomemu hodowcy i za to otrzymuje też taki bonus za polecenie. No i najważniejsza sprawa, taka najbardziej atrakcyjna dla hodowców, są to również wyprawki dla szczeniąt i dla kociąt urodzonych w hodowli.
Rozumiem, że tych szczeniaków, tych kociaków pewnie widujesz sporo, bo dostajesz te informacje a propos tego.
Tak, zawsze dostaję informacje, niektórzy też przesyłają fotki, więc bardzo się zawsze cieszę, jak otrzymuję w poniedziałek z rana zdjęcia małych kociaków albo małych szczeniaków.
Okej, czyli praca marzeń. A powiedz mi, jak najbardziej liczny miot spotkałaś?
Najbardziej chyba taki liczny to były setery i było ich aż 15.
Okej, dobra, to
Zastanawiałam się, co się działo w domu wtedy.
jest co karmić. Dobrze, czyli Natalia, bo tutaj przytargałaś nam do studia różne cudeńka. Jakbyś mogła właśnie opowiedzieć mniej więcej, jak wygląda skład takiej wyprawki dla kociaka, dla psiaka, bo rozumiem, że to jest jakiś przykład, który tutaj wzięłaś, tak?
Tak, tutaj mamy taką przykładową wyprawkę, jak ona wygląda, więc może zacznijmy od takiej wyprawki dla szczeniąt. Przede wszystkim w wyprawce mamy karmę dla szczeniaków, ale jest to nie byle jaka karma, tylko jest to dokładnie ta karma, którą szczenięta były karmione wcześniej w hodowli. No i do wyboru mamy naprawdę mnóstwo opcji, ponieważ mamy karmy, jak tutaj widać na regale, i dla ras małych, i dla ras średnich, i dla ras dużych, z różnych serii, więc naprawdę jest dużo opcji i smakowych, i wariantów do wyboru. Mamy też przysmaki typowo dla szczeniąt, które od samego początku pozwolą budować opiekunom relacje ze swoim zwierzakiem, ale również świetnie się sprawdzą na przykład do nauki posłuszeństwa lub na trening.
Albo czystości, no to wiadomo, że zawsze jest najbardziej bolesny temat.
Dokładnie. I mamy też gadżety.
Promocyjne i jest to na przykład obroża. Obroża jest fantastyczna, ponieważ jest regulowana, więc rośnie razem ze zwierzakiem, więc świetnie się sprawdzi na pierwsze miesiące życia. Mamy również smyczkę. Smyczka jest miejska, więc też fajnie się sprawdzi do nauki chodzenia na spacerach. I zabaweczkę, tutaj taki szarpaczek jako pierwsza zabawka dla szczeniaka.
Boże, jaki uroczy ten rozmiar, po prostu mnie <laughs> rozczula. Jak tutaj pomyślę o mordce pianki, która jest dosyć duża, to on jest taki urokliwy bardzo.
Tak, typowo dla szczeniąt. No i mamy oczywiście również wyprawki dla kociaków i w wyprawce dla kociaków znajduje się również karma sucha. Też mamy parę opcji do wyboru. Mamy karmę mokrą, tutaj akurat taki filecik w sosiku. Oprócz tego są też przysmaki również do nagradzania. I nasza fantastyczna zabawka, która nie jest tylko zabawką, ale również jest takim kartonowym drapaczkiem. Dokładnie, jeszcze dodatkowo z kocimiętką do posypania, żeby jak najbardziej zachęcić maluchy do zabawy. Tutaj w środku są takie kuleczki, które kociaki mogą łapkami przesuwać, ale można też do środka na przykład przysmaczki wsypać, żeby zajęły się na dłużej taką zabawką.
Okej, czyli jakby propozycji rzeczywiście w tej wyprawce jest całkiem sporo. Zdradź taki mały sekret, czy coś jeszcze wymyślacie fajnego tutaj a propos tego, co może się znaleźć w takiej paczce?
Tak, staramy się te wyprawki jak najbardziej udoskonalić, więc jesteśmy w trakcie tworzenia nowych produktów, ponieważ słuchamy takich potrzeb hodowców, więc staramy się, żeby były jak najbardziej atrakcyjne dla hodowców i dla nowych opiekunów szczeniąt czy kociąt.
A jeżeli ktoś ma właśnie pytanie, albo nie wiem, może właśnie ma jakąś poradę, czego by potrzebował w takiej wyprawce, albo po prostu troszeczkę gdzieś tonie w tych wszystkich produktach, no bo tak jak rozmawiamy, jest ich sporo, są dla małych, dla średnich, dla dużych ras, mnóstwo smaków. Jeżeli ma jakiś problem z doborem karmy, to rozumiem, że można do Ciebie przekręcić.
Tak, oczywiście można do mnie dzwonić. Od poniedziałku do piątku, od godziny 8 do 15:30 jestem pod telefonem Klubu Hodowcy, gdzieś tutaj pewnie będzie latać. I też można pisać do mnie maile na nasz adres mailowy, więc serdecznie zapraszam do kontaktu. Chętnie pomogę w doborze karmy i opowiem wszystko o Klubie Hodowcy oraz o wyprawkach.
Okej, czyli jakby Natalię mamy tutaj dzisiaj fizycznie w naszym studiu, no ale to jest nie tylko jedyna okazja, żeby ją spotkać, ponieważ jeździmy, podróżujemy.
Tak, zgadza się. Jeździmy również po wystawach. Na ten rok mamy zaplanowane ponad 20 wystaw w całej Polsce i są to wystawy zarówno psie i kocie. Jeździmy z naszym stoiskiem Brita, gdzie możecie kupić produkty w cenach typowo właśnie dla hodowców. Mamy na nasze eventy specjalne promocje dedykowane właśnie dla hodowców, ale również można zaczerpnąć jakiejś takiej fachowej wiedzy na temat doboru odpowiedniej karmy.
A dodatkowym bonusem jest to, że na wystawach psich jeździmy również z profesjonalnym studiem fotograficznym, ze ścianką zdjęciową, gdzie można zrobić sobie fotkę z swoim psiakiem lub samego psiaka i później wykorzystać ją na przykład, nie wiem, na stronę hodowli.
No to jest rzeczywiście fajny, fajny bonus, rzeczywiście kolejki do nas są, więc zachęcamy, żeby zaglądać.
Tak jest, ale warto poczekać, bo naprawdę zdjęcia wychodzą świetne.
Tak, ja też bardzo Ci dziękuję, że w ogóle wpadacie i odwiedzacie nas, bo mamy taką okazję czasami, żeby zobaczyć, kto jak urósł. Więc na jednej wystawie jesteśmy i jest szczeniak na przykład jakiejś danej rasy, chyba był owczarek belgijski właśnie razem z nami kiedyś i dosłownie, nie wiem, za jakieś 2 czy 3 miesiące byliśmy na jednej wystawie, już można było zobaczyć, jak po prostu pięknie wyrósł. Także czekamy na Was, jak najbardziej nas odwiedzajcie. Natalia, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że troszeczkę więcej wiecie a propos klubu hodowcy. Myślę, że zrobimy jeszcze jakieś inne fajne produkcje a propos na przykład tego, jak wygląda dzień pracy Natalii, także obserwujcie nasz profil. My zachęcamy Was oczywiście do tego, żebyście pisali w komentarzach, jeżeli jesteście hodowcami albo marzy Wam się bycie hodowcą, dajcie znać, jaka rasa kota, jaka rasa psa Was interesuje. My czekamy na Wasze wypowiedzi. Pamiętajcie o łapkach w górę, oczywiście dzwoneczku i zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału. Dzięki!
Dziękuję bardzo i zapraszam do dołączenia do Klubu Hodowcy.
Do zobaczenia, na razie!